Witam wszystkich serdecznie. W tym odcinku INDIEN-PANZER w akcji. Jak wiadomo, INDIEN-PANZER dąży do Leoparda jeden, który jest uważany za najlepszego snajpera w grze. Zaraz się dowiemy, czy równie dobrym snajperem na ósmym poziomie jest INDIEN-PANZER. Na mapie Autostrada gracz o niku Dawid H G W. Zaraz pokażę Wam rekord na tym czołgu w historii WOTA, jeżeli chodzi o coś tam. Zaraz zobaczycie o co. Witaj, Dawid.
Hejka wszystkim, cześć Faja.
Dawid H G W, czyżbyś był Dawidem?
Tak, jestem Dawidem. A H G W to taki dopisek po prostu liter losowych.
A... Aha. Aha, dobra. Czyli pan Dawid zaraz właśnie pokaże ten początek. Wiadomo, no, na mapie Autostrada warto jest właśnie przejąć, zaatakować to miejsce. No i taki miałeś plan, żeby właśnie tam ruszyć, no i się udało, nie?
No można powiedzieć, że się udało, ale na początku chciałem przysnajpić w kwadracie D jeden, ale zobaczyłem, że Lansen se od razu gra agresywkę razem z Lynxem, to stwierdziłem, że pojadę z nim i zostawię go samego.
Mhm. Konto Dawid H G W było stworzone, aby zdobyć ten czołg, jak to się nazywało?
Czołg za program rekrutacyjny po prostu.
Tak jest, tak jest. Czyli po prostu rekrutacyjny program, no i stworzyłeś to konto, no i cóż, zostałeś na tym koncie, mimo to, mimo że masz swoje główne konto z wieloma czołgami, ale postanowiłeś jednak od nowa zacząć na nowym koncie. No i w zasadzie masz tam chyba pięćset bitew, nie? Tylko?
Tak, pięćset bitew jest.
Już chyba dwie dziesiątki, nie?
No, druga jest w drodze już.
No, no to super. No teraz, jeżeli chodzi o zdobywanie czołgów, jest to o wiele prostsze, mi się wydaje, niż kiedyś. Ja miałem długą przerwę w grze World of Tanks. Ostatnio sobie wbiłem do, do gry, no i powiem wam, że w jeden dzień mm, zrobiłem tego ristorante włoskiego, czy jak to tam się mówi, nosorożca. Jakieś y, książki czytałem i, i, i ex wleciał później jeszcze, no nieważne, nieważne, po prostu jakoś o wiele y, szybciej mi to poszło niż kiedyś. Y, no i cóż, tutaj, tak powiedziałem, jest to rekord wszechczasów na Indian Panzerze i tak powiedziałem, jest to czołg, który dąży do Super Leoparda jeden, Super Snipera. Tutaj mamy działo, no wiadomo, o wiele słabsze, alfa, o ile pamiętam, jest to dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt i faktycznie na ósmym tierze jest to też Super Sniper, ten INDIEN-PANZER.
pięćdziesiąt. Daje radę to działo, naprawdę, ale czasami są takie dosyć śmieszne strzały, które powinny wejść, a nie wchodzą w tej bitwie. Będzie kilka takich strzałów, ale tam celność zero trzydzieści jeden jest bodajże. Alfa dosyć fajna, jak na ten czas przeładowania, lekko mm, Mniej niż sześć sekund ładuje, także jest elegancko.
Mhm. W każdym bądź razie pierwsze cztery fragi ty zdobyłeś, teraz jeszcze ktoś tam zniszczył pojazd, więc jak na razie głównie ty fragujesz. No i właśnie o ilość fragów tutaj zaraz zobaczycie, jest to rekord. Zobaczymy, czy się uda, może Rosjeni. No, sami zobaczycie, czy ile fragów zdobędzie Dawid w tej bitwie. No i cóż, przejęta już baza. Teraz ruszasz na artylerię. Dwie artylerie.
Tak, wiedziałem, że to będzie bardzo ryzykowny przejazd, z tego względu, że pod mostem stały trzy maszyny i bałem się, że we mnie się wcelują, ale zajęli się rywalorizę i tym Lansenem. Ja sobie arty wybiłem na spokojnie.
No już niestety szans na yy, Rosjeni nie ma, ale możesz zdobyć trzynaście yy, czołgów. Czy w ogóle twoim zdaniem była szansa, żeby zdobyć ten niesamowity medal yy, w tej bitwie?
Oczywiście, że była. Tutaj po prawej stronie stoi C S pięćdziesiąt trzy, którego zabrali mi ćwierć sekundy przed moim strzałem. Tak samo tą Somułę tam w krzakach, co stała. Bodajże zabrał mi ją... Yy, gdzie ten czołg jest? Pilot jeden, ale on już nie żyje.
Pijok?
Pilot!
Aha, ja myślę, że pijok. Dobra. <laughs> Czyli, no cóż, jest jeszcze szansa na zdobycie trzynastu, trzynaście czołgów zniszczyć. Już prawie pół, dziewięć zniszczonych pojazdów. Teraz mamy tutaj czołg ciężki i drugi czołg ciężki, obydwa na hita. No i jest.
To było bardzo głupie zagranie akurat z mojej strony. Zobaczyłem, że on ma sto H P ponad lekko.
Mhm.
Ja mam dziewięć fragów, wylałem się tak po prostu, żeby zrobić tego dziesiątego, żeby był ten pool. Co się dzieje, niech się dzieje, żeby ten pool tylko siedział już.
Tak, jest pól. No i mamy tu drugiego, nie wiem, czy oni byli w Plutonie, Chryslera, czy jak to tam się mówi. <clears throat> Ten oczywiście ma więcej H P, więc już nie wyjeżdżasz na niego zbyt ostro.
Tym bardziej, że magazyn amunicyjny mam zniszczony.
Aha. No tam y, y, bardzo łakome dwa kąski na hita.
Mhm.
No i został jeszcze y, ten czołg ciężki. No niestety y, już trzynaście zniszczonych pojazdów nie będzie. Artyleria y, zabrała ci y, I S A trzy. No y, cały czas magazyn, nie, jeszcze nie naprawiony.
No cóż, sytuacja jest taka, że tak naprawdę jeszcze możecie to przegrać, nie?
Tak, jestem zamknięty między dwoma czołgami. Zaraz się okaże, że Chrysler wyjedzie z tyłu, już wyjechał. U D S przede mną, Chrysler za mną, Chrysler spudłował.
Bo jakby oni cię zniszczyli, no to tam mamy jednego T D K i dwie arty. To tak naprawdę mo- mogło jeszcze się skończyć porażką.
Tak. No teraz Chrysler popełnił błąd, bo zjechał pod most. Powinien stać cały czas grać nad mostem, żeby nie dać mi możliwości zniszczenia U D S-a. Zniszczyłem U D S-a, teraz solówka z Chryslerem. Też farta miałem, że mnie nie przebił tym pierwszym strzałem na gąsienicę mu poleciało. Gdyby mnie przebił, to by mnie nie było już w tej bitwie. No zaraz odda we mnie drugi strzał i teraz powinno mnie nie być, ale kończy go.
No jeszcze, jeszcze tak naprawdę mogła cię twoja artyleria zniszczyć. Yy, chcieli ci pomóc, yy, no ale na szczęście teraz te artyleryjskie strzały nie zadają dużo yy, odłamkami, a yy, w przyszłości będzie tak, że prawie w ogóle nie będą zadawać artylerię. Yy, podobno na piaskownicy yy, testowane są nowe pociski yy, odłamkowo burzące, no i te artylerie już nie istnieją, podobno. Nie wiem, czy...
Tak.
<clears throat> Jak...
Dokładnie.
No to chyba dobrze, nie? <laughs>
Bardzo dobrze.
Dobra, no i cóż, INDIEN-PANZER, dwanaście zniszczonych pojazdów, a mogło być czternaście. To by było coś niesamowitego. dwanaście czołgów zniszczonych. Taki wynik w historii WOTA jeszcze nie został zarejestrowany na WOT Replaysie. No, czyli jesteś rekordzistą, a mogło być jeszcze lepiej. No cóż, jak widać, wyszło, jakby podzielić twoje obrażenia, dwa tysiące siedemset podzielone przez dwanaście, no to wyjdzie około dwieście coś na kila, więc dużo tych obrażeń nie zrobiłeś.
Malutko obrażeń, tak.
No ale cóż, exp myślę, że w porządku. No i cóż, tak się ta bitwa prezentowała. No i tyle. Ja bardzo dziękuję, Dawid, za pokazanie bitewki. No i tak na koniec może jeszcze chciałbyś kogoś pozdrowić.
Oczywiście. Pozdrawiam Ciebie, Faja, i pozdrawiam cały klan Nywonygy, szczególnie Jareczka, Bartusia i mojego wujka Krzysia. Pozdro dla Was, chłopaki.
O, imiennik wujek Krzyś, również cię pozdrawiam, wujku.
Tak.
To tyle. Ja bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Trzymajcie się, no i do zobaczenia.